Kto ty jesteś? Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi.
A czym ta ziemia?
Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Czym ty dla niej?
Wdzięczne dziecię.
Coś jej winien.
Oddać życie. Wiem ja, bo mi o tym mama powiedziała. Żem dziecię tej ziemi, żem jest Polka mała.
I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie pacierza uczyła.
Bo mnie polskie niwy chlebem swym karmiły, bo mnie polskie pieśni skowronki uczyły.
Bo mnie tam na niebie strzeże Matka Boska, ta polska królowa, nasza Częstochowska.
Bo przy Bożym tronie polscy święci stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją.
Więc i ten paciorek polskiego dziewczęcia przyjm, o wielki Boże, w ojcowskie objęcia.
Bo on się z mej duszy wyrywa jak łkanie.
Ojczyznę kochaną racz nam wrócić, Panie.
Wszystko dokoła, dom i przedszkole, fabryczne dymy, żelazna kolej.
Kwiaty przy oknie, klon koło bramy, słoneczny uśmiech kochanej mamy. I las, co cieniem dzieci zaprasza, to wszystko Polska, ojczyzna nasza.